Ja jak uczestnik drugiej wojny światowej ósmego maja wojna dla nas się nie skończyła. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jednostka, której służyłem, odpierała korpus pancerny feldmarszałka Kissingera, który szedł na odsiecz Berlina. Odparliśmy, utrzymaliśmy. Berl-, Berlin padł i poddał się. ósmego maja wśród żołnierzy jednostek wojskowych zapanowała radość na ziemi niemieckiej. Radość, że Niemcy faszystowskie skapitulowały. Wracamy do kraju, poszczególne jednostki. Ja wróciłem z jednostką do Jarosławia, na Głębokie. Był to dwudziesty szósty Pułk Piechoty dziewiątej Drezdeńskiej Dywizji Piechoty. Nastąpiła demobilizacja roczników, część poszła do starszych, poszła do rezerwy, wróciła do swoich rodzin. Ale tu, jak wspomniał pułkownik Piszkowski, nie wrócili na te ziemię, które nam odebrano. W ramach paktu sojuszniczego Polska straciła osiemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów kwadratowych. Jesteśmy mniejsi w stosunku do granic tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W garnizonach, któreśmy zwrócili, niedługośmy czekali. Rozkaz przyszedł wyruszyć na ochronę ludności polskiej, majątków, obiektów na terenie byłego województwa rzeszowskiego. I tak się stało. Jak uczestnik drugiej wojny światowej, tu z kolegami, którzy siedzą kombatanci, dla nas wojna nie skończyła się ósmego maja, jaki był podpisany pakt kapitulacji armii faszystowskiej. Trzy i pół lata tutaj na tych terenach powiatu lubaczowskiego, jarosławskiego i lubelskiego, województwa lubelskiego krążyły niesamowite bandy. Broniłem tutaj takiej miejscowości jak Mokowisko.
Wspomniana była grupa Geowisła. Grupa Geowisła uratowała część ludności ukraińskiej, bo oni wyjechali z majątkiem, z dorobkiem wszystkim na ziemię zachodniej. A nasi repatrianci, którzy wrócili z terenów wschodnich, zostali z zgliszcza. Nic nie znaleźli. Wszystko było spalone, jeszcze doznali różnych, prawda, y, tragedii, rozstrzeliwania i tym podobnie. Tu w Makowiskach po wysiedleniu duża była wioska. Broniłem się tam i tam wtedy zajęłem stanowisko w cerkwi. Dowódca pułku stał w Wysocku, zrobił wizytację, był to oficer dyplomowany w stopniu pułkownika. Przyjechał na wizytację jednostki, której dowodziłem kompanią i dzięki Bogu, że przyjechał, bo dzisiaj żyję. Zameldowałem jemu, panie pułkowniku, jestem bez żadnych środków łączności między panem a tutaj pododdziałem, którym dowodziłem. Tak, spełnił moje życzenie i przysłał mi radiostację. Na drugi dzień banderowcy rozpoczęli napad na tą piękną wioskę, duża wioska była. Spalili, wymordowali część ludności i okazało się, w jaki sposób banderowcy szukali, aby dowiedzieć się, jaka siła jest tutaj broni się w tym Makowisku. Błąd jeden postąpił przez to, że ja postawiłem kuchnię żo- żołnierską na dziedzińcu kościoła, a banderowiec mieszkał cztery wioski za, od kościoła i patrzył przez lornetę, ilu żołnierzy przychodzi z menażkami po jedzenie i wtedy ustalili tą siłę do walki. Nie udało się. Przyszła pomoc z Wysocka, poszliśmy na Miękisz Stary, Miękisz Nowy i tamtych łotrów złapaliśmy, przekazaliśmy w ręce odpowiednich władz, które, prawda, tego. Byłem osobiście, proszę Państwa, na uczestnikiem walki o Birczę. Trzykrotnie banderowcy napadali na tą Birczę. Trzykrotnie niszczyli. Ja broniłem tej Birczy w trzecim napadzie. Doznali w tym napadzie banderowcy strasznej klęski. Padł wtedy tam ich hersz, pułkownik Konyk, których zostali pochowani, bo Ludność parafii bielczańskiej nie zgodziła się, żeby łotrów, łotrów zbirów pochowano na cmentarzu katolickim i na takiej łące zostali pochowani. Nie tak dawno, bo chyba trzy czy cztery lata, jego ekscelencja arcybiskup Martyniuk ich przeniósł i pochował ich tam w Przemyślu, gdzie leżą strzel-, strzelcy sicowi. Taka była walka. Trzy lataśmy krążyli. Tutaj bronili, żeby ta ziemia do Polski należała. Chciałem Państwu powiedzieć, że byłem w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym na procesie Burłaka, który był sądzony w Przemyślu. Kto to był Burłak? Był to student Akademii Lwowskiej drugiego roku, proszę Państwa, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku jako piąta kolumna szedł na siły zbrojne polskie, robili dywersję na ziemiach polskiej armii. Kiedy była zmowa dwóch przywódców, Stalina i Hitlera, do czwartego rozbioru Polski, oni porobili w tym czasie posterunki ukraińskiej policji i on był na tym posterunku ukraińskiej policji w Medyce. Kiedy zbliżał się front, oni poszli do lasu i zaczęli stworzyć tą, te sotnie, kuronie, plutony do walki, żeby tutaj z naszych terenów Ukrainy. Jest pytanie, jakim prawem walczyli tutaj na, po-, na ziemi polskiej o Ukrainę? Ginęli. Młodzież ginęła, ginęli profesorowie, księża. Był taka w Zagórzu, jest kościół, który podczas mszy wyprowadzili wszystkich z kościoła. Wyprowadzili. Dzieci i kobiety zwolnili, a trzydziestu ośmiu mężczyzn pod kościołem rozstrzelali. Dziś się o tym nie mówi. Słuchajcie, wszystko pięknie się mówi. Tu pochodzi pan pułkownik z Wołynia. Dlaczego się nie mówi o Wołyniu, że tam zginęło dwieście pięćdziesiąt tysięcy Polaków bratobójczo zamordowanych przez banderowców? O tym się dzisiaj milczy.
Kończąc to wystąpienie, zwracam się do Was, droga młodzieży. Życzę Wam sukcesów w nauce, wszystkiego dobrego, a najważniejsze, żebyście nigdy nie znali wojny, tych wojny, tego kataklizmu, którzy przeżyli wasi rodzice, dziadkowie. Dziękuję za uwagę.